Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, dzieci, nie ma potrzeby, abyście przestali myśleć o sobie, moje dzieci. Każdy potrzebuje przystanku na drodze, aby przyjrzeć się sobie i przeanalizować stan duchowy, w którym się znajdujecie. Jako matka ludzkości, muszę wam powiedzieć, dość. Zatrzymajcie się teraz. Nie chcę, żebyście się zgubili. Znajdujecie się w najbardziej niebezpiecznym momencie, w którym możecie stracić swoją duszę. Konwulsja ludzkości wdziera się do umysłu, myśli i serca człowieka. Ta konwulsja została zaprojektowana tak, aby nastąpiła dokładnie w tej chwili, zostało to zaprogramowane z wyprzedzeniem jako cześć tych, którzy zapoczątkowali ustanowienie Antychrysta, zwodziciela, plugawcę wszystkiego, co należy do domu mojego syna. Nadejdzie chwila, kiedy dzieci mojego syna obiorą złą drogę i spadną w przepaść, żyjąc w grzechu, zwiększając moc diabła, który będzie uzurpował sobie umysły niewinnych, młodzieży i dorosłych, aby walczyć o swój cel, aby w tej chwili ludzie nie kochali się nawzajem jako bracia i siostry tego samego Boga, ale nalegali na wzajemne zepsucie. Ludzkie ego nie wytworzy w człowieku dobra. Człowiek wie, że ma swoje ludzkie ego i doprowadził do tego, że ludzkie ego zostało zaatakowane przez jego złe uczynki. Moje dzieci, ludzkie ego żywi się negatywnymi uczuciami, negatywnymi pragnieniami, pychą, narzucaniem się innym braciom i zemstą. Ludzkie ego żywi się myślami, uczuciami, życzeniami i czynami każdego z was. Im bardziej egoistyczne jest stworzenie, tym bardziej narzuca swoje ego, nie dbając o brata, który ma uczucia, wrażliwość, myśli, umysł i serce. Ludzkie ego może uczynić wielkiego człowieka, albo może zamienić człowieka w swojego wielkiego niewolnika. Moje dzieci, to jest ta chwila, kiedy musicie wiedzieć, jak wpływają na was dary, które otrzymaliście, aby doprowadzić was do mojego Syna i aby dary zostały pomnożone przez Ducha Świętego. Dlatego niebo bierze was za rękę, abyście się nie pomylili i każdy rozpoznał siebie takim, jakim jest, aby diabeł was nie zwiódł.
Człowiek nie będzie się rozwijał, dopóki nie uzna szczerze sposobu, w jaki się zachowuje. Dopóki bowiem człowiek zaprzecza swoim złym postawom lub skłonnościom, nie będzie mógł wyjść z ciemności i ryzykuje, że będzie należał bardziej do ludzkiego ego niż do braterstwa, do którego wzywa go mój syn. Każde słowo tego wezwania jest dla ciebie, moje dziecko, dla ciebie, który czytasz, jest dla ciebie, abyś się nad nim zastanowił i nie pozwolił mu przejść obok, jakby było dla innego ludzkiego stworzenia. Każdy człowiek ma swoje ludzkie ego i ma obowiązek rozpoznać, jakie jest jego ludzkie ego, żeby nie postępować wbrew boskiej woli. W tej chwili konieczne jest, aby człowiek umieścił swoje ego we właściwym miejscu, aby przestrzeń, centrum, zostało oddane mojemu synowi, aby on był wszystkim we wszystkich. Tylko w ten sposób mój syn będzie mógł pomóc swoim dzieciom, aby działały i pracowały na jego boskiej drodze. Jako matka nie chcę ludzi, którzy nie rozumują. Nie chcę też ludzi, których rozum zatwardza serce. Naprawcie swoje niewłaściwe czyny i dzieła, dokonują tego wielcy ludzie, wielkie dzieci Boże, wiedząc, że nadejdzie czas żniwa i że będą albo po stronie pszenicy, albo po stronie chwastów. Ta chwila zasługuje na praktykę dobra, a ta praktyka zaczyna się w samym człowieku. Nie oczekujcie od brata, że się zmieni, przeciwnie, zmiana musi być osobista, a to ułatwi bratu podjęcie decyzji o byciu lepszym synem Bożym i lepszym człowiekiem. Prawdziwy chrześcijanin wie, że nie jest obowiązkiem innych dostosowywać swoje czyny i dzieła do jego wymagań, które na początku mogą być błędne. Życie w boskiej woli zaczyna się od kochania Boga i brata, a nie na polu bitwy, próbując się wyróżnić. Dzieci, nie nadużywajcie inteligencji dla osobistego zysku. W jednej chwili znajdziecie się przed wielkim ostrzeżeniem i w tej chwili wszystkie wasze niewłaściwe czyny i uczynki będą przed każdym z was, w ciszy tej chwili, gdy każdy będzie przed sobą. Cisza, w której osobiście zbadacie swoje sumienie, cisza osobistego werdyktu, będzie największą ciszą, jakiej kiedykolwiek doświadczyliście. Samotność, w której najmniejszy czyn będzie odczuwalny w skali osobistej, na dobre lub na złe, będzie wydawała się niekończąca.
Ostrzeżenie jest miłosierdziem Bożym, jeśli po ostrzeżeniu stworzenie ludzkie żałuje i nie słucha głosów tych, którzy pełni niegodziwości nie chcą przyjąć tego, co zobaczyli w sobie i buntują się przeciwko Bogu. Dzieci mojego niepokalanego serca, odrzucacie tak wiele spraw ducha. Niektórzy nie uznają istnienia zła, inni nie wiedzą, że mają ducha, który żyje w ciele człowieka. Szatan działa przebiegle, uderza jeden po drugim, wysyła swoje legiony, aby zaatakować zdeterminowane ludzkie stworzenie. On jest zły na was, moje dzieci, ponieważ staracie się być lepsi w każdej chwili, biorąc pod uwagę bliskość wypełnienia się boskiego słowa. Diabeł rzeczywiście widzi, że pozostało mu niewiele czasu, aby zabrać duszę do piekła, w tym ma przewagę nad tymi, którzy nie wierzą, że nadeszła chwila. Diabeł wie, że musi działać z siłą deprawującą człowieka, oddzielającą go od mojego syna i prowadzącą go do miłowania zła i pragnienia zła. Szatan wie, że w tej chwili ma wielki problem. Tak, dzieci, jesteście wielkim problemem szatana, ponieważ nadal kochacie mojego syna, nadal przyjmujecie jego ciało i krew, nadal kochacie braterstwo i nadal pokonujecie skazy, które oddzielają was od życia wiecznego. Moje dzieci, jesteście wielkim problemem diabła. Dlatego musicie być przebiegli, aby go rozpoznać i nie wpaść w pokusę. Moje dzieci, przyczyny katastrof na ziemi będą się zwiększać. Człowiek będzie działał bardziej zawzięcie, aby wyrządzić krzywdę, umysł ludzki zostanie opanowany. Nie bójcie się, moje dzieci, módlcie się i praktykujcie przykazania prawa Bożego, bądźcie miłosierni, adorujcie mojego Syna w prawdzie i duchu. Nie wydamy was w ręce wroga, boskiej opieki wzywajcie wszyscy z pełną świadomością. Módlcie się, moje dzieci, ziemia nadal pęka, a człowiek nie znajdzie rozwiązań. Módlcie się, moje dzieci, i patrzcie na niebo, zachwyt będzie wielki. Natura przybywa na ziemię z większą mocą, uwalniając swoją furię przeciwko grzechowi. Słońce będzie trzymało człowieka w napięciu, nie jest już tak bardzo sprzymierzeńcem człowieka. Mój syn jest negowany, szatan i jego macki są ubóstwiane. Dzieci, walczcie o duszę. Ci, którzy zbliżają się do szatana, oddają mu kontrolę nad swoimi zmysłami. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, ta chwila jest naprawdę chwilą.
Siły masońskie nie tracą czasu, wydały rozkazy swoim wielkim elitom. Ich celem jest eksterminacja dużej części ludności świata. Wielkie organizacje światowe są pod tą kontrolą, a celem jest degeneracja człowieka, aby ludzie oddali się złu. Kościół mojego syna będzie źródłem wielkiej krytyki. Wy, moje dzieci, nie traćcie wiary. Dzieci, nie traćcie czasu na powrót na właściwą drogę, bądźcie dziećmi uważnymi na wezwania, na to wyjaśnienie Słowa Bożego. Pozostańcie uważni na to błogosławieństwo, które otrzymujecie z ręki Boga Ojca. Dzieci, módlcie się i stosujcie to w praktyce, bezowocna modlitwa jest martwa. Obudźcie waszych braci, którzy śpią, nie bójcie się. Czekajcie cierpliwie. Dom Ojca nie opuszcza swego ludu. Błogosławię was, dzieci, pozostajecie w łodzi mojego serca. Kocham was, Matka Boża.